Dzień dobry Pani Agnieszko.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, co możemy zrobić, kiedy nasze dziecko nas nie słucha?
Takie dzieci mniej więcej do trzeciego roku życia to są dzieci, które mają bardzo słabo rozwiniętą korę przedczołową, czyli to jest ta część mózgu odpowiedzialna za logiczne myślenie, za przetwarzanie, między innymi za komunikowanie, więc u nich działa bardzo selektywnie. Więc to też jest jedna z przyczyn, która powoduje, że one mają trudności na przykład z zatrzymywaniem się, z czekaniem, wyczekiwaniem. To jest tak, że tam jest akcja, reakcja i trudno jest im poczekać. Dopiero można mówić koło trzeciego, czwartego roku życia dzieci zaczynają uczyć się tej samoregulacji, samokontroli, natomiast warunek jest taki, że muszą mieć dobre wzorce. Natomiast bardzo często dzieci nas też mogą na przykład nie słuchać w przypadku już takich starszych przedszkolaków, wtedy kiedy na przykład czują się odrzucone, czują się nieważne i pod spodem mogą być bardzo różne motywy, od tego, że to jest na przykład próba zwrócenia na siebie uwagi, po to, żeby mama się bardziej mną zainteresowała, albo to może być potrzeba zwiększenia własnej autonomii. Mogą też być rzeczy związane z tym, że dziecko nie słucha, bo czuje się zranione i raczej będzie miało tendencję do takich zachowań odwetowych. A przy nastolatkach, no to już wchodzimy w zupełnie jeszcze inny obszar, bo tam bardzo ważna rzecz, co się dzieje, mniej więcej może się zaczynać koło 11 roku życia, to jest bardzo znacząca przebudowa kory przedczołowej i tam mózg działa bardzo selektywnie, znaczy ta część odpowiedzialna, więc tak naprawdę nastolatek ma bardzo ograniczony dostęp do swoich zasobów i to jest taki też czas między 11 a 17 rokiem życia, gdzie jeszcze dodatkowo też pojawia się taka bardzo duża potrzeba autonomii, czyli tego odpępowiania się od rodziców i podejmowania własnych samodzielnych decyzji. I czym na przykład mniejsza jest swoboda, czy też niedostosowane przywileje do możliwości, do wieku dziecka, no to na przykład może się pojawiać bunt, jakieś inne zachowania niepożądane, które nam dzieci zaczynają serwować, krzycząc, musicie nas zacząć zauważać, no, a robią to tak, jak potrafią.
A proszę powiedzieć, jak my, rodzice, możemy się wtedy zachować?
My trochę musimy zejść z tego piedestału, że dziecko ma nas się słuchać, że dziecko ma być jakieś. Dziecko to jest odrębny byt, to jest odrębny człowiek, który ma takie same prawa. To nie chodzi o to, że to masz być kumplem dla dziecka, tylko masz być takim bardzo mądrym, fajnym partnerem, który też sprawdza, jakie są potrzeby po stronie dziecka, stara się dostosować podejmowanie decyzji przez dziecka do jego możliwości, chęci, daje też dziecku przestrzeń na to, żeby te błędy popełniać. Jakby my nie uchronimy dziecka, zresztą to chyba nie jest do końca nasza rola, przed błędami, bo błędy uczą. Więc tak na dobrą sprawę ważna rzecz jest taka, żeby rodzice zaczęli słuchać dzieciaki i dawały im przestrzeń na no, po prostu bycie.
Własne decyzje. A proszę powiedzieć, bo bardzo często i bardzo wielu rodziców uważa, że kiedy dziecko źle się zachowuje, powinno dostać karę. Czy to jest rozwiązanie?
Tak. Znaczy, no ono działa w sensie w takim, że jeżeli dziecko się źle zachowuje, my damy mu karę, no to mamy ten efekt natychmiastowy. Zazwyczaj dziecko przestaje się zachowywać niestosownie, tylko to jest pytanie, jaki jest efekt długofalowy tego wszystkiego i co jest pod spodem kary? No pod spodem kary kara jest załadowana, znaczy ze strony dziecka mamy lęk, tak? Czyli będę się bał zrobić coś ponownie, no bo jest perspektywa jakby nieuchronności kary, jeżeli ją stosujemy.
Mhm.
Nie robię danego zachowania nie dlatego, że rozumiem, że na przykład to nie jest mądre, stosowne, tylko dlatego, że boję się konsekwencji, kiedy to zrobię.
Mhm.
Więc to pod karą jest lęk.
Mhm. A co z nagrodami?
To jest, powiedziałabym, druga strona tego samego kija, co nagrody, co kary.
Mhm.
Bo znowu uruchamiamy jakiś zewnętrzny element po to, żeby zmotywować dziecko. Tu nagrody rodzice zazwyczaj stosują w przypadku, kiedy chcą osiągnąć jakiś efekt, taki powiedziałabym, nie wiem, na przykład chciałyby, żeby dzieci miały lepsze oceny, tak? I są w stanie obiecać im <clears throat> jakiś rodzaj nagrody, jeśli te oceny będą jakieś.
Mhm.
Więc tak naprawdę dziecko znowu, na przykład wtedy jest bardzo wysoce prawdopodobne, że ono się będzie uczyło dla nagrody, a nie dlatego, żeby pozyskać jakąś wiedzę, żeby się rozwinąć, żeby się czegoś nauczyć. Czyli jeżeli chcemy uczyć dzieci asertywności, to trudno, żeby wyrosły na asertywnego człowieka, kiedy cały czas oczekujemy od nich posłuszeństwa.
Mhm. Mhm.
Kiedy zaczyna na przykład mówić, że mu coś się nie podoba, a my zaczynamy to interpretować, że dziecko zaczyna dyskutować, pyskuje, no gówniarz mi jeden tutaj, a on powinien być słuszne, tak? Czyli jeżeli chcemy, żeby nasze dziecko wzrastało i w przyszłości było asertywnym dorosłym, to musimy dać mu na to przestrzeń, musimy mu pozwalać zadawać pytania, musimy pozwolić mu kwestionować pewien status quo i to robić wszystko w szacunku i jednocześnie my musimy być też w szacunku, no bo asertywność to też jest bycie w szacunku do siebie, do drugiej strony i dzieci się uczą przez doświadczenie, przez obserwację, nie przez gadanie monologów ze strony rodziców, bo to nie działa.
Pani Agnieszko, pięknie dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.